Herman korzystał z laptopa babci Kamrana. Przyszedłem posprzątać śmieci.
Możesz mi się umówić z Jersey?
Wywalę wszystkich.
Idź do diabła!
Co to było?
Oddychanie usta usta.
Rozmowa ze mną nie wypaliła.
Dziękuję.
Całujemy się?
Ochyda.
No cóż, przyjaciele, piętnasty odcinek piątego sezonu Szkoły Oczami Uczniów już dostępny. Byliście niesamowicie aktywni w najnowszych filmach. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to teraz. Gdy tylko ten film zdobędzie tysiąc polubień, natychmiast opublikujemy nowy. Pamiętajcie też, aby kliknąć dzwoneczek, aby być z nami na bieżąco. Dostaniecie powiadomienie od razu, gdy na naszym kanale pojawią się nowe treści, nowe filmy. Tak więc bądźcie z nami, bo czeka na was jeszcze wiele ciekawych przygód. A tymczasem życzymy miłego seansu.
To stacja twojego taty?
Myślisz, że jego starego stać na kupno warsztatu? Czego chcesz?
Masz problemy w rodzinie?
Słuchaj, kiedy zapytałeś mnie, gdzie możemy porozmawiać poza szkołą, co ci powiedziałem? Gdybym wiedział, że będziesz mi zadawał takie głupie pytania, to bym cię nie zaprosił.
Masz problemy finansowe?
Pogięło cię?
Dlaczego akurat tu się spotykamy? Pomysł, który wpadł mi do głowy, nie powinien być poruszany w szkole. Dlaczego akurat tu?
Ty ich tu zaprosiłeś?
Sasza wie, jak ukarać Malię. Nie sądziłem, że pod wskazanym adresem będzie warsztat.
Mhm, a gdzie twoim zdaniem powinienem być?
No nie wiem, na siłowni albo w parku.
Albo bić chłopaków ze starszych klas. <laughs> A przy okazji nie macie tu jakichś zbędnych skuterów? Chciałem sobie kupić Aeroxa.
A skąd weźmiesz pieniądze na Aeroxa?
No to warsztat twojego taty, może też bym tu popracował. Znam się.
A ty po co tu przylazłeś?
A tak, dla towarzystwa. A przy okazji potrzebujesz tego?
Odłóż to na miejsce i niczego tu nie dotykaj!
Idź do diabła! Nuda! Dobra, idę do szkoły. Po co w ogóle tu przyłaziłem?
Młody, jest coś, czego nie wiemy o twoim starym?
Nie myślałeś o tym, żeby chodzić z fajną dziewczyną?
A co, ona cię prosiła, żebyś ze mną pogadał?
Nie, no pewnie, że nie. Po prostu widzę, że coś do niej czujesz.
Dziarski czuje uczucia albo do Rashidy, albo tylko do córki lwa.
No ale córka lwa leci na ciebie. Dlatego Kiusza jest idealna dla Dziarskiego.
Kumasz to, że nie mam u niej szans? Ona mnie nazywa po prostu słodkim pierożkiem. Właściwie nawet nie rozumiem, co to znaczy. W ogóle to idziemy do szkoły, bo mój plan ukarania Mali musi wejść w życie.
Myślę, że na pierwszą lekcję nie musimy iść. Musimy to dobrze przegadać.
No dobra, chłopaki, jeśli przyszliście tu, żeby mi doradzać, z kim powinienem się umawiać, a z kim nie, no to sorry. Saszka, co to za pomysł?
Tak w ogóle to sam powiedziałeś, że związki nie są dla ciebie.
Powiedział też, że Herman, Malia i starsi uczniowie będą mieli kłopoty. Dużo gada, jak przychodzi co do czego, to ja muszę to robić. Co byście beze mnie zrobili? <laughs> A tak w ogóle samochód może jeździć bez silnika?
Tak. Spodobała mi się córka wychowawcy, bo ma w sobie coś wyjątkowego. A Kiuszy powiedz, że rozmowa ze mną nie wypaliła. Co to za pomysł?
Ile płaci ci stary za pracę w jego warsztacie?
Słuchaj, to nie jest warsztat mojego taty. On nawet nie wie, że ja tu pracuję.
Dlaczego nie da ci hajsu? Podobno jest bogaty.
Po co ci pieniądze?
Co wy, przyszliście mnie dręczyć?
Rudy, weź zapytaj ojca, czy nie potrzebuje pracowników. Ten skuter, który chce, jest super. Wszyscy nim jeżdżą.
A może jednak Kiusza?
Może pogadamy o moim planie, ha?
Po co ja w ogóle dawałem wam ten adres, co? Chromolić twój plan i chromolić tą twoją Kiuszę. Młody, dzisiaj zaliczka, wypłata się spóźnia. Ile to będzie?
Za taką kasę można kupić połowę szkoły.
Dwa lata na zmywaku by trzeba było robić, żeby tyle zarobić.
No, myślę, że nawet trzy.
Tak, dlaczego ominęliśmy pierwszą lekcję, uczniowie?
Pewnie bali się przyjść z obawy przed dodatkowymi siniakami, co, Dziarski?
Albo okradli kwiaciarnię, żeby znowu się komuś podlizać.
Albo znaleźli to na śmietniku. Dziarski uwielbia kosze na śmieci.
Tak, Malinowski, jako gospodarz dopilnuj, żeby ci uczniowie do końca lekcji napisali notatkę wyjaśniającą, dlaczego ich nie było, albo wywalę wszystkich.
A dla kogo przyniosłeś te chwasty, co?
To pewnie dla Rashidy albo dla tego starszego, co go do śmieci wrzucił. Jeszcze jedno słowo o Rashidzie.
Czyli jednak dla Rashidy.
Tak, Dziarski, dlaczego twój ojciec nie odbiera telefonu od trzech dni, a?
Widuję go rzadziej niż pana, panie dyrektorze.
A co to za kwiaty? Kurczę, ile to kosztowało?
On kupił to panu.
Dla mnie? <laughs> Kurczę, a ile to mogło kosztować, co?
To nie dla pana, panie dyrektorze.
Nie dla mnie? No dobra. Tak, Dziarski, do mojego biura. A wy czego na korytarzu stoicie?
Jest przerwa.
Przerwa, Sasza, jest dla nauczycieli. A wy przygotujcie się do lekcji, a ty za mną.
Wracam za parę minut.
A jeśli je zniszczę, to Dziarski zniszczy ciebie.
Tak, integracja reklam? Nie, jeszcze nie wchodziłem na pocztę.
Podczas gdy wychodzicie po śmietnikach, prawdziwy content maker robi hajsy. Zarabia pod latarnią. Ta, starzy cię zostawili pod latarnią. Czy mi się wydaje, czy on przecenia swoje siły, ha?
A ty co, masz rocznicę z Poliną? Gratulacje, pięknie pachną.
Właściwie to kwiaty Dziarskiego.
A ty porozmawiałeś z Dziarskim?
No tak, rozmawialiśmy dziś rano.
A czemu wciągnąłeś w to Saszę?
Chciałeś, żeby oni robili coś osobno?
Więc rozmawiałeś z nim i kupił kwiaty? Dima, wiesz, że jesteś najlepszy?
To właściwie to...
Nawet nic nie mów, zrobiłeś wszystko, żebym była szczęśliwa. Nigdy ci tego nie zapomnę. Dziękuję.
Ale nie.
Wygląda na to, Dimon, że Dziarski zrobi teraz wszystko, żebyś ty był szczęśliwy.
Naprawdę kupił kwiaty Kiuszy?
To nie dla niej.
Co wybierasz, kremację czy klasyczny pochówek?
Poszalałeś, on mnie za to zabije.
Ja zapytałem, a ty się z tym bujaj.
Chłopcy, trudno będzie to przebić. sto jeden róż, tak się uwodzi dziewczynę. A jeszcze nawet się z nim nie umówiłam. Wyobrażacie sobie, co będzie, gdy się zgodzę?
Nigdy nie miałem takiej ilości róż na swoim streamie.
Dlaczego niszczysz mi stories?
Kiusza, jeśli chodzi o te kwiaty, to Dziarski...
Słuchaj, nie martw się, nie powiem Dziarskiemu, że widziałam je wcześniej. Nie wiem, jak bardzo musisz mnie zaskoczyć, żebym wybaczyła ci to, że zasłoniłeś mi oczy.
Dimon?
Słuchaj, Dziarski.
Dziarski, nie obraź się, że zauważyłam je wcześniej, zgadzam się.
Ale ja się nie zgadzam. Dimon, co do diabła?
Ona po prostu wyrwała mi je z rąk.
Nawet nie miał czasu jej wyjaśnić.
Wezwałeś mnie, żebym zobaczyła, jak radzisz sobie ze swoją dziewczyną?
Ale to nie moja dziewczyna! Nigdy w życiu bym się z nią nie umówił!
Wiesz co, daj sobie spokój, idioto!
Nawet nie przywitałeś się ze słodkim pierożkiem.
Więc nigdy nie umówiłbyś się z taką jak ja?
Zamknij się, Dimon, co ty odwaliłeś?
No próbowałem.
Udław się swoimi kwiatami!
A ja myślałem, że zaczęła się spotkać z bogatym dziadkiem. Przy okazji, Dziarski, skąd wziąłeś ten bukiet? Zarobiłeś na streamach czy na farmie tiktokowej? O, rozumiem, że już nie chcę twojego bukietu.
No, za ile można byłoby go sprzedać? Jeszcze całkiem świeży. Zakładam, że jest tylko jeden właściciel.
Dlaczego Kiusza pobiegła zapłakana do toalety? W miejscu, o które nie powinieneś pytać.
Gdzie byłaś? A co, srałaś, tak?
Zamknij się.
O, nieźle. Dla kogo ten bukiet?
Dziarski kupił.
Kiuszy?
Wszyscy jesteście baranami!
Dima, a dostanę kiedyś taki bukiet.
O, Dimon, sprzedam ci go tanio! A, bo może i nie. Mogłem działać szybciej.
Tak, ósma klasa. Teraz macie lekcję biologii?
Tak, tematem lekcji będą płuca. Będziemy robić sztuczne oddychanie usta usta. Przygotowałem się.
E, Sasza, bardzo dobrze. Trzeba robić pracę domową. Wszyscy tak powinniście. No, ale lekcji nie będzie. Chory nauczyciel.
Co, możemy iść na chatę?
Cameron, nie możesz iść do domu. Masz jeszcze inne lekcje, więc siedźcie w klasie i bądźcie cicho. Jasne? I żadnego usta usta. Dima, a ciebie to się tyczy przede wszystkim. <laughs>
Co jest? Pierwszy raz zrobiłem pracę domową i nie będzie lekcji? Ten system edukacji jest kompletnie do niczego.
A komu Dziarski kupił kwiaty?
Córce pana Lwa.
Ale ma z nim szczęście. sto jeden róż. Ile to pieniędzy? Pewnie poprosił ojca.
Już mnie to męczy. Ile on ma pieniędzy, ile pieniędzy? Sam zarobił.
Sam poszedł do pracy dla dziewczyny? To dopiero świetny facet.
Też mógłbym pójść do pracy i kupić ci kwiaty.
I do jakiej pracy byś poszedł?
No, nieważne, pieniądze i tak wyrzucone w błoto. Co powiedział Dziarski? Dziewczyna, której nikt nie potrzebuje?
A miałaś szansę być ze mną, zwłaszcza że ruszam z dużą kampanią reklamową. Mój TikTok pęka w szwach od ofert, nie?
Jesteś taki odważny, bo Dziarskiego nie ma.
A, nawet nie zauważyliśmy, że go nie ma.
Najwyraźniej pan Leo ich nie ukarał, więc się zainspirowali.
Waszego Dziarskiego już nikt się nie boi. Jak coś, to naślemy na niego licealistę.
Kogoś, kto zrobi więcej niż wrzucenie go do kosza.
A nauczyciel gdzie?
A nauczyciel powiedział, że dopóki będziesz nagrywał swoje żenujące treści, nie postawi nogi w tej klasie.
Widzę, że nauczyła się żartować, ta?
Twoja stara ją nauczyła. <laughs> Naucz przy okazji żartować swojego chłopaka.
Nauczyciel jest chory.
Tak jak połowa klasy.
Połowa klasy nie pojawiła się, gdy dowiedzieli się, że będziemy ich bezlitośnie karać i egzekwować porządek. Właśnie tacy są twardzi.
Pa, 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 tak.
Dziewczynki, nie kłóćcie się, może zaprowadźcie porządek między sobą.
Może uporządkuj swoje życie.
A co, Malia, już mi zazdrościsz? <laughs>
Niczego ci nie zazdroszczę. Poza tym ty niedługo będziesz za mną biegać, jak będę najpopularniejszy.
Wiesz, nie szukam chłopaka.
Nie o to mi chodziło.
Słuchaj, Dziarski, póki nie ma nauczycieli, może zgasisz im światła, co?
Zaraz wam wszystkim tutaj światła pogaszę. Przynosicie wstyd szkole, ha?
Słuchaj, małolat, myślisz, że możesz kraść, bo spóźniam się z wypłatą?
Eee, sekundka, co on u was pracuje?
Właściwie to pracuję dla swojego ojca, to ich warsztat.
Ty wszystkim gadasz, że to warsztat twojego ojca?
Chwileczkę, bo nie rozumiem, o co tu chodzi?
Warsztat Stefana, dzieciak poprosił o pracę na pół etatu. Przyszli koledzy i ukradli światła. Dziarskie, gdzie reflektory? Jesteś złodziejem?
Tata ma problemy z hajsem.
Nie rozumiem, twój tata ma pieniądze, to dlaczego pracujesz z nami za grosze i kradniesz reflektory?
Po pierwsze, niczego nie ukradłem. Po drugie, po cholerę tu przyszedłeś.
Proszę, wyjaśnijcie jedną rzecz. Dlaczego i na jakiej podstawie go zatrudniłeś, skoro nie ma jeszcze szesnastu lat, co?
A co to nielegalne?
On niczego nie ukradł. Mondralo, a może to ty ukradłeś?
Niczego nie ukradliśmy.
A, proszę spojrzeć, panie dyrektorze. No, no. Kto przynosi takie rzeczy do szkoły? Wyszedłem z toalety, idę korytarzem i patrzę, reflektor. Niczyj. Pomyślałem, zapytam dyrektora, czyje to może być? Wszedłem do pańskiego gabinetu, a pana nie było. Od razu zrozumiałem, że pan jest tu u nas.
To pański reflektor?
No tak, mój.
Kamran, skąd go masz?
No, sprzedał mi go Malinowski.
Oszalałeś?
Ja oszalałem? To ty oszalałeś, że tak drogo sprzedajesz reflektory.
Panie dyrektorze, to nie ja. Nieważne, znalazłem reflektor i nic więcej mnie nie obchodzi. Rudy, nie dostaniesz kasy. Wydałem więcej pieniędzy na benzynę jeżdżąc po okolicy. Do pracy możesz nie przychodzić, nie potrzebuję złodziei.
Nadal nie rozumiem, na jakiej podstawie go zatrudniłeś.
Dobra, Kamran, nie wiem jak to zrobisz, ale wisisz mi pensję. Masz na to dwa dni. A panu, panie dyrektorze, bardzo dziękuję za troskę. To była praca tylko na pół etatu.
Lepiej, gdybyś zamiast pracować na pół etatu zajął się nauką i podniósł dyscyplinę.
Nie trzeba, za dyscyplinę odpowiada gospodarz, nie, Malinowski?
Ciągle przynosicie mi wstyd.
I co, nie ukarze ich pan?
Nie, ja mam tego dość, niech wychowawca się tym zajmie.
Wziąłeś tą pracę dla tamtej dziewczyny, tak?
Dlaczego nie poprosiłeś taty o pieniądze?
Mam kupować kwiaty dziewczynie za pieniądze taty, co?
Dziarski, ślepy jesteś?
Już nie przyjmę cię z powrotem, nawet nie proś.
Nawet gdybyś był ostatnim facetem w tej szkole, wolałabym umawiać się z Kamranem.
Co ty, serio? Może pocałujemy się w usta?
A, co za debile. Malia, chodź, mamy jeszcze parę spraw do załatwienia.
Macie szczęście, że muszę wyjść. Dziarski, jeśli potrzebujesz kursów jak mądrze zarabiać, po prostu zapytaj. Pomogę. Nie musisz robić za pół darmo.
No i co, nie będziemy się całować, nie?
Dziarski, umówmy się.
Co ty mnie nie słyszysz?
Doskonale cię słyszę, ale żaden facet mi jeszcze nigdy nie odmówił.
Dlatego radzę zaznaczyć sobie ten dzień w kalendarzu, bo właśnie ja ci odmawiam.
Jak coś, to mam tu nagie zdjęcia Mali.
Jak to? Fuu, obrzydlistwo.
Oj.
Fuj! No jest jak jest.
Ale jaja.
To na pewno jego zdjęcia?
No myślę, że to jest on.
Skąd to masz?
Nie wiadomo, czy to on. Nie widać nawet głowy.
No pokażcie to, a tę samą czapkę.
Jak zrobiłeś te zdjęcia?
Nie byłeś zainteresowany moim pomysłem, nie?
Co tacy niezadowoleni, co? Wpadliście przy mnie w kompleksy, tak?
Zrobiliśmy taką sesję zdjęciową, że każda agencja modeli się nim zainteresuje.
Nie powiedziałabym tego. To raczej cringe.
Cringe to przebywanie w waszym towarzystwie.
Uderzyłbym cię, ale patrzę na ten kapelusz i jakoś się brzydzę. O czym on gada?
Nie wiem.
I co, idziesz do swojej starszej dziewczyny? Nie będzie się umawiać z małolatem, a twoich kwiatów i tak nie weźmie.
Co się tak tych kwiatów uczepiłaś? Co? Tak bardzo je chcesz? To masz, trzymaj!
Nie potrzebuję kwiatów, które były dla kogoś innego.
O, znowu mam kwiaty.
No i wróciliśmy do punktu wyjścia.
Da się, Polinie, czy mogę je sprzedać?
Nawet nie myśl o tym, żeby dawać mi kwiaty, które miał prawie każdy w tej klasie.
Tak.
Który z was, bezmyślne dzieciaki, padł na pomysł wyciągnięcia reflektora z mojego samochodu?
A dlaczego to niby my?
E, to był Malia.
Co ty oszalałeś? Panie Lwie, to nie ja.
Nie wierzy mi pan? Mogę podać osobiście adres, gdzie sprzedał ten reflektor. Panie Lwie, on kłamie. Malia był ze mną cały czas.
Zgadza się, byliśmy zajęci ważnymi sprawami.
Nie wiem, kto to zrobił, ale chcę, żeby do końca dnia reflektor był na miejscu.
Czemu jest taki głupi?
Bo to nasz wychowawca.
Mówię o Dziarskim. Słuchaj, może kiedyś się spotkamy i opowiesz mi o nim więcej. O czym tam plotkujecie?
E, gadamy o tym, co pokazał nam Sasza.
Tak, nadal nie mogę się z tym pogodzić. Mam ochotę wymiotować.
Ej, ale tylko nikomu nie mówcie, nie? Cicho.
Dimon, mogę cię prosić na słówko? A skąd masz klucze? No powiedzmy, że Cameron spłaca swoje długi.
Jesteś pewien, że mieszka sama?
Tak, mieszka sama, sprawdziłem to.
Mam nadzieję, że Sasza ci tego nie powiedział. A, no i sorry za ten bukiet.
Załóżmy, że ty też spłacasz swój dług.
Ona nie ma kluczy do własnego mieszkania?
Nie wiem, może sąsiedzi.
A co wy tu robicie?
No co ty tu robisz?
No Lew mi powiedział, że tutaj mam odnieść ten reflektor. Musiałem odkręcić go od lwa, a potem kupić reflektor od mechanika. Zerowy zysk. No a gdzie jest lew?
Lew ma tu przyjść?
No tak, to jego chałupa.
Kurczę, Sasza mi powiedział, że ona mieszka tu sama.
Co? Ukradłem klucze licealiście do chaty lwa?
Dlaczego uwierzyłeś Saszy?
Dlaczego mnie w to wciągnęliście?
Co? Nie rozumiem.
Dziarski?
Nie no tak, jeszcze mi nie zwracano reflektora.
No i przynieśliśmy usprawiedliwienia.
Co ty mówisz?
Czy może to nie opuścić tego mieszkania? Daruję panu dług za mój ząb.
Tak, Dziarski, widzę, że tam, gdzie pojawiasz się ty, są mi problemy.
Mogę z tobą pogadać chociaż raz?
Dobra, tato, idę na spacer.
Dokąd? Czyli tak, odkurzacz jest w szafie, szmaty na balkonie i robicie generalne porządki w moim mieszkaniu, jasne?
Przynajmniej bez szczoteczki do zębów i maski gazowej.
No co tam, kochani, bardzo dziękujemy wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie lajka i zostawcie komentarze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to teraz. Zbierzmy mnóstwo lajków pod tym filmem. Dziękujemy wszystkim i trzymajcie się!